Hej, panini, chodź poszukać świni.
Ej, odstaj sobie, witajcie serdecznie, moi drodzy kochani widzowie, na tym kolejnym odcinku z tej strony Big Jack, Jack Frost i jest dzisiaj ze mną Ejron, którego...
Yo, siemano, już biegnę, już biegnę.
Tu jesteś! Oczywiście gramy dzisiaj w wielkim zamku, który jest zajebiście interesujący, więc jeżeli chcecie, zostawcie łapki w górę, subskrypcję na tym kanale. A w tym odcinku chodzi o to, że spacerujemy sobie, jesteśmy na romantycznej randce, <laughs> haha, żart kolejny, ha, 2-0. No i opowiadamy sobie najgorsze <laughs> suchar jest. No okej. I generalnie chodzi o to, że ta osoba, która przegra, usuwa konto w Minecrafcie. I dokładnie. I mamy przygotowane po 6 żartów na głowę i w momencie, kiedy ktoś się zaśmieje, traci punkt. Rozumiesz to? Rozumiesz to? Ty, cymbale?
Dobra, na luzaku.
O, usiądź, o, chodź na górę. To myślę, że...
Musisz tam kliknąć.
Tak, wiem, głupi nie jestem. O, idealna powierzchnia na to, żeby opowiedzieć ten dowcip, więc zaczynamy od pierwszego.
Umie, kliknął tam.
Kto robi najlepsze imprezy?
Nie wiem.
Creepery! Zawsze jest bombowo! Ten żart naprawdę mi się wydawał dużo lepszy, bo gramy w Minecrafta i uznałem, że jest strasznie zabawny. Ale wstyd.
Dobra, chodź dalej.
Spodziewałeś się, że będę miał żarty z Minecrafta.
Nie spodziewałem się tego totalnie.
O, mordo, właśnie to jest mój żart, że mam najgorsze żarty z Mina i ja sądzę, no zasada była taka, że nie możesz się zaśmiać, mordo, no udało mi się, wbrew pozorom.
Ale...
Że, przepraszam, 1-0 ląduje do Jacka, ja wierzę, że wy widzowie też tak oceniacie w ten sposób. Czekam na twój żart, w ogóle czemu, wiesz co mnie śmieszy, że my wchodzimy do domu, kucamy i sobie opowiadamy żart na ucho i ja kisnę w tym momencie.
No dobra, dobra, niech ci będzie. No właśnie. Dobra. Dobra, no to ja powiem żarcik.
No, okej.
Ja tam pamiętam ten żarcik z podstawówki w ogóle. Uwaga.
No dobra.
Stoi pijany Polak na warcie.
No.
Podchodzi do niego Niemiec i mówi: Guten Morgen. Butem w mordę? Pyta Polak, zdejmuje buta i uderza Niemca prosto w twarz. Niemiec wstaje i wykrzykuje: Was ist das?
No.
Na to Polak: Co? Jeszcze raz? <laughs> Ej nie, to było lepsze kiedyś.
Co? Co, mordo? W sensie pierwsza część kisnąłem, poważnie, dlatego że butem w mordę jest to najbardziej chyba polski tekst, jaki znam i mnie to już prawie roześmiałem się wtedy, ale to drugie było tak do dupy, że mi zepsuło wszystko.
Ale to kiedyś było śmieszniejsze, przysięgam. No domek.
Nice try, nice try. Sorry, krówko, chodź tu. Chodź tu, w tym momencie, chodź tu. A propos, mam żart o świni.
Nieźle.
Szkoda, że tu nie ma świni. Chodź, poszukamy świni, naprawdę, to jest warte tego.
Ej panini, chodź poszukać świni. <laughs> Ale dobre.
Opór, opór, niezamierzone, ale prawie skisłem przy tym.
Zaśmiałeś się, mam punkt.
W sensie nie...
Zaśmiałeś się, mam punkt. Mam punkt, mordo.
Gdzie kaszel mam?
No, kaszel.
Hej panini, chodź poszukać świni, takiej ziemskiej, ziemskiej mini, takiej małej, małej świni, yeah.
Ha, <laughs> dobra, to się fuck, no ej, panini, chodź poszukać świni, mordo. Jak my teraz punkty będziemy liczyć w momencie, kiedy i ty się zaśmiałeś nagle z tego?
Ale musisz przyznać, że to było dobre.
Gdzie? Nie zaśmiej się challenge, Mordini.
Ale jak te...
Dawaj panini, idziemy do świni.
No.
<laughs> Kurwa, co to jest za żart?
Nie wiem jak to...
No shit.
Nie, naprawdę nie wiem jak my mamy liczyć te punkty teraz.
Nie wiem, no według mnie po prostu pojawia się wam, widzowie, wynik, po prostu ja nie mam, nie, my tego nie będziemy liczyć, my po prostu mamy zadanie się...
Tak, no.
Ej, to było dobre, chodź panini, poszukamy tej świni. Nie wiem, czy ten mój żart będzie teraz naprawdę dobry. Na co poderwać świnię w Minecrafcie? Kurde, zjebałem, przepraszam, ale spieprzyłem żart właśnie. Okej, no więc ogólnie nieważne. <clears throat> Co to kurde, mam alergię straszną. <clears throat> Słyszysz to, co nie? No dobra, nieważne.
Tak, no.
Na co poderwać świnię?
Nie wiem.
Na zboże. I wiesz, co zwaliłem w tym żarcie? Powiedziałem, na co poderwać świnię w Minecrafcie, a to chodziło o świnię jako dziewczynę.
A,
Tak spieprzyć dobry... Znaczy nie jest to dobry żart, ale...
to nie było dobre.
Nie, to ani trochę nie było dobre. Idę stąd. Kurna chata łódź skrzydlata, a w tej łodzi krowa smrodzi.
O tej bramie opowiadał.
Dobra, idziemy. Ej, ładny ten zamek.
Dzwoni córka do taty i mówi: nigdy mnie już nie zobaczysz jako dziewczynę.
Okej.
Zmieniam płeć. Ojciec na to: ty jaja sobie robisz? Ale niezręczna cisza.
Inteligentny żart, bardzo inteligentny. Ciekawy.
Ale cię goni ten!
Fucking shit, nie wiedziałem, że to są potwory i jeszcze mamy żarty opowiadać. Okej, przepraszam. Te żarty, co były ostatnio, no... Niestety tak trochę poziom zaniżyły, więc ja mam jeden porządny żart. Nie dotykać musi być jedną ze straszniejszych rzeczy do przeczytania w języku Braille'a. Pam, pa, pa, pam, czarny humor.
Ale...
Skumałeś, prawda?
No tak, ale...
Jak raz dotkniesz, to zaboli. Haha, niewidomi, kalecy, haha.
Wirus eboli. <laughs> Dobra, to jak już widzimy się w tych pięknych okolicznościach, to teraz moja kolej.
No dokładnie, mam nadzieję. Dawaj dalej. Gdzie? O.
Jak się witają ludzie bez rąk?
Nie wiem.
Czołem!
Czołem?
No.
Przepraszam bardzo, odjadę na chwilę swoim skuterem. Przemilczę to. Nie, no dobra, znałem. Stare jak świat niestety.
No, bez kitu, to jest stare.
Stare, stare jak świat. A ja tu chciałem się pośmiać, niestety. Wchodzimy z powrotem do zamku, jak widzicie.
O, świnia! <laughs> Jak poderwać świnię?
Co? Arka Gdynia świnia. <clears throat> Kaszel.
<laughs>
Kaszel, straszny kaszel niestety. Okej, żarty sytuacyjne, wiecie, drodzy widzowie, że są najlepsze na całym świecie, więc... Okej, czas na żart o Smoleńsku, naprawdę, przepraszam, ale muszę go powiedzieć. Dlaczego Kaczyńska ładnie wyglądała w trumnie?
Nie mam pojęcia.
Bo miała nogi stewardesy.
O. O.
Nie, znaczy, dobre to, ale
No. Czarne jak cholera, szczerze, dna nie było widać w tym żarcie.
aż za bardzo. A ty się zaśmiałeś, mówiąc to.
Nie, ja się nie zaśmiałem, powstrzymywałem, mocno się powstrzymywałem.
Idzie facet obok lodówki, słyszy krzyki, otwiera, a tam bita śmietana.
Idzie facet koło lodówki, słyszy krzyki, otwiera, tam bita śmietana.
No.
A, o Jesus! Ja pomyślałem, że w lodówce jest jakieś ciało, czy coś zmielił, zamienił w śmietanę, a to, że ona jest bita.
No.
O matko, zapomniałem, że do tych żartów trzeba mieć jeszcze IQ jakieś.
Boże. Grać film, w którym pokażesz, że masz 200 IQ.
O mordo, ale to będzie straszne. Ja nie mam 200, w sensie ja mam 300, ale po prostu te żarty, bita, bita śmietana. Wiedziałem bita, ale śmietana mi nie pasowała do tego żartu po prostu. Że w tym układzie, drodzy państwo, czas na kolejny żart. I właśnie tu jest problem, prawdopodobnie jesteśmy na remisie, bo Ejron z przodu się... O, jesteś. Dużo razy się z przodu zaśmiał i tutaj to jest...
Gdzie ty mnie widzisz?
Tu, no cofnij się. To jest idealne miejsce, żeby opowiedzieć ci kolejny żart. Czym różni się długopis od trumny?
Nie mam pojęcia.
Wkładem. Ach, wkładem.
Ale nie zrozumiałem tego.
Wkładem.
No tak, wkład do długopisu.
I do trumny. To chodzi o takie też czarny humorek, no taki wkładem, w sensie, że środkiem, bo też wkładasz, do długopisu wkład, a tutaj wkładasz ciało. Że wkładem się różnią.
Wiesz, co też wkładasz?
Tyryry, tyry, ty, ty. Śmieszy cię to, przepraszam bardzo.
Ale
Ej, no fajnie, że cię twój żart, w sensie ja cieszę się z punkta, ale mordo, nie, to jest złe.
ale coś
To nie zaśmiałem, tylko zżachnąłem.
zaśmiałeś się, takie
To nie jest mój śmiech. Mordo.
czkawka masz. Aha.
Nie, no poważnie, to nie mój śmiech. W sensie dziękuję za punkt ogólnie, ale jaki... Ja myślałem, że mam czarne humory, ale ty żeś zrobił coś jeszcze gorszego. O, i to nie był śmiech, to jest żachnięcie się, w sensie wow, man.
Dobra, tam wiesz, sierżant mówi do takiego, wiesz, słabego rangą wojownika, żołnierza i mówi: Kowalski, nie widziałem cię na ostatnich zajęciach z kamuflażu.
No. No, no, wojownika.
No to dziękuję, sierżancie.
Ale to jest typowy daddy joke. Autentycznie, mordo.
No,
To jest ojciec usiadł przy stole w niedzielę i żeby piją wódę i żeby zajebać sobie żartem, powiedział właśnie ten wojskowy żart, gdzie on już pod nosem wąsy mu spadają, a wszyscy siedzą i nie wiedzą, co zrobić.
na rodzinnym obiedzie, dokładnie. Dokładnie.
W sensie, ale jest to jakiś żart, tylko że daddy joke, taki mocny daddy joke. Dobra kategoria. Uwaga, co to jest? Małe, białe, pierzaste i rzuca granaty.
Nie wiem.
Kura sierota wychowana przez creepera.
What the fuck? Serio ktoś wymyślił takie coś?
Autentycznie what the fuck. Wiesz, co mi bawiło w tym, że to jest tak słabe, tak słabe, że musiałem to powiedzieć. Przepraszam.
Chodź, muszę ci opowiedzieć żart. Zostań tu, zostań tu.
No dobra.
Stój. Zostań.
Okej.
Somebody once told me the world is gonna...
Somebody told me the
<laughs> Okay. Opór mi się to spodobało. Opór mi się to spodobało. Brakowało naprawdę tylko i wyłącznie bagna. Ej, naprawdę cieszę się, że powiedziałeś ten żart, bo on przerwał tą czarę goryczy całej po tych chujowych, słabych żartach. Fenomen, stary ukłony. Dobra, okej. Jak nazywa się chiński Alfons? Gonisuki na bosaka.
Goni na bosaka.
Ach, fuck, że znałeś, ale mnie bawiło, bo nie znam. Ale Gonisuki, jakbyś zobaczył, że to się pisze razem.
Tak, ja wiem, znam ten żart od trzeciej podstawówki.
W sensie, mnie rozbawił, bo patrzyłem na niego. Jak ci czytałem, mnie to bawiło. Jak ja to napiszę ludziom, to też myślę, że ich rozśmieszy.
Uwaga, czas na ostatni żart tego odcinka.
Zapraszam. Biję pokłony.
<clears throat> W szkole Jasio mówi do nauczycielki. Proszę pani, może ma pani stoperan? A ona tutaj, wiesz, do Jasia odpowiada.
No.
Po co ci stoperan? A on do niej. No bo panią chyba posrało z tą kartkówką.
No kurde, ej, Jasio to taki bezczelny jest. Podobało mi się w trakcie, gdybyś ten żart opowiadał przez kolejne jeszcze 45 sekund. W następnym odcinku, jeżeli chcecie się dowiedzieć, oczywiście tutaj macie podsumowanie całego odcinka.
Ja chyba przez te dwa punkty ostatnie.
W następnym odcinku na samym początku będzie pokazywane, jak jeden z nas kasuje kanał, więc zapraszam was serdecznie, już niedługo będzie i wtedy on musi kupić od razu i wydać pieniążki na nowe konto. Zapraszam was serdecznie już na nowy odcinek.
Dokładnie tak.
Dzięki serdecznie za oglądanie tego odcinka. Nice i trzeba być nice.
Eluwina.
Wbijajcie na kanał Ejrona. Nice.